Witam bardzo serdecznie w kolejnej wideoprezentacji, gdzie już za chwileczkę do naszej oferty trafi poszukiwany przez Państwa samochód w bardzo fajnej wersji wyposażenia, a mianowicie Nissan Qashqai w wersji I-Way. Samochód został wyprodukowany w dwa tysiące jedenastym roku. Silnik to dwulitrowa benzyna o mocy stu czterdziestu koni, sprzężona z sześciobiegową skrzynią manualną. Przebieg sto trzydzieści siedem tysięcy kilometrów. Przepiękny kolor. On jest taki czarno-śliwkowy, w zależności od aury, jaka jest w otoczeniu. Autko zostało sprowadzone z Niemiec, jest już po wszystkich opłatach. Dostaje Państwo tylko i wyłącznie zarejestrowanie w Wydziale Komunikacji, co wiąże się z kwotą dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Po weryfikacji lakierniczej stwierdzamy, mm, lakierowanie błotnika, e, przedniego prawego oraz drzwi przednich prawych. Reszta elementów w wartościach fabrycznych. Wszystkie szyby w aucie są oryginalne. Ta wersja różni się od innych tym, że ma osiemnastocalowe felgi, przyciemniane szyby, kamerę cofania i nawigację. Także tak autko wygląda z zewnątrz. Z przodu mamy nowe tarcze i klocki, cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka, lusterka również składane. Tak wygląda autko we wnętrzu. Aluminiowe nakładki na pedały. Jest to również część wyposażenia tej wersji I-Way. Bagażnik. Tutaj mamy fabryczny, nigdy nieużywane koło dojazdowe z całym osprzętem do wymiany. Jeżeli byli Państwo zainteresowani pojazdem, zapraszamy do kontaktu. Posiadamy stronę internetową w w w kropka używany pewniak kropka p l. Jesteśmy dostępni również na Facebooku. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Używany Pewniak. A także mogą nas Państwo znaleźć na Otomoto pod adresem używany pewniak kropka otomoto kropka p l. Jeszcze jedna, może dla wielu najważniejsza część wyposażenia wersji I-Way, czyli panoramiczny dach, wyposażony w roletkę, którą możemy sobie stopniować otwarcie ile chcemy.
sto trzydzieści siedem tysięcy sześćset osiem kilometrów. Tam sterowanie radiem, zestawem głośno mówiącym, tempomatem. Tak to wygląda. Nawigacja z mapami całej Europy. Kamera cofania. Dwustrefowy klimatronik. Podgrzewane fotele przednie. Tak jak już wspomniałem, sześciobiegowa skrzynia manualna. Także jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany zakupem, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Już jest naprawdę bardzo fajny egzemplarz w poszukiwanej wersji wyposażenia. Do tego jeszcze ma naprawdę przepiękny kolor. Także gorąco zachęcamy do kontaktu. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby przed zakupem sprawdzić auto w serwisie, nie ma problemu, możemy podjechać do dowolnego serwisu, warsztatu na terenie Warszawy. Pozdrawiamy serdecznie.